Rozumiem, że wszyscy Państwo są już gotowi do głosowania, tak? Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o odrzucenie w pierwszym czytaniu projektu ustawy zawartego w drukach nr dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt i dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt A, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Już zakończyłam. Głosowało czterystu trzydziestu pięciu posłów, dwunastu za, przeciw czterystu osiemnastu, pięciu się wstrzymało. Sejm wniosek odrzucił, a tym samym skierował ten projekt do Komisji Polityki Społecznej i Rodziny oraz Komisji Polityki Senioralnej w celu rozpatrzenia. Proponuję na podstawie artykułu trzydzieści dziewięć ustęp trzy Regulaminu Sejmu, aby komisja przedstawiła sprawozdanie w terminie umożliwiającym rozpatrzenie go na bieżącym posiedzeniu. Jeżeli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważała, że Sejm propozycję przyjął. Sprzeciwu nie słyszę. Na tym zakończyliśmy głosowanie. Drobny wniosek formalny. Pan poseł Korwin-Mikke, proszę. Proszę, proszę jeszcze nie wychodzić.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, z powodów mnie nie, dla mnie niezrozumiałych nie wolno używać gestu faszystowskiego pozdrowienia, ale na sali są ludzie, którzy głosują pozdrowieniem komunistycznym. Komunizm zamordował dziesięć razy więcej ludzi niż faszyści. I ja protestuję przeciwko temu, że się używa, że się używa gestu komunistycznego. Dziękuję.
I całkowicie się z panem przewodniczącym zgadzam, więc bardzo proszę, zwracam się z prośbą, akurat nie widziałam tego, ale jeżeli tak jest, bardzo państwa proszę o głosowanie przez podniesienie ręki do góry, a nie przez używanie jakichkolwiek gestów, które mogą się z tym kojarzyć. Bardzo państwa proszę, dobrze? Dziękuję. Minuta przerwy.